I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.
Witam Was w kolejnym odcinku z serii Przez Świat w Klapkach. W tym odcinku skończę budowę tego posągu. Niby dużo mi zostało. Niby tak dużo, a tak mało. Co jest? Świat mi się baguje. Jakby tam wejść? Trochę kamienia mi się... A, dobra, wełna też może być. Dobra, więc przechodzimy do pierwszej ciekawostki. Czy wiedzieliście, że w Minecrafcie Alpha jedną z najbardziej wkurzających rzeczy było, oprócz tego, że było mniej surowców, to to, że po ścięciu drzewa nie znikają liście. Jeżeli ktoś ogląda długo moją serię, to wie, że to jest strasznie denerwujące i że się bardzo wkurzam, jak widzę te liście, no ale to normalne, chyba każdy by się wkurzył na ich widok. Dobra. To co? O, tu na górze już jest ten. A, ja tak oto buduję. No, 2 dni temu nagrywałam odcinek i już zapomniałam, co robiłam w nim. Jakoś nie zapamiętuję, co robię, ale to też dlatego, bo mogę przecież zawsze wrócić do poprzedniego odcinka. Na luzaku. Ale kiedyś góry w Minecrafcie były mniejsze. Ale miały to do siebie, że były bardziej, jakby to nazwać, miały klif. O, miały klify. No. Dobra. I teraz kura mi się przed oczami zrespiła. Ja to widziałam. <laughs> Uwielbiam strzelać z łuku do kur, bo one padają na hita. Dobra. Teraz co trzeba przebudować? Raz, dwa, trzy. Tak, na trzy wystaje. Raz, dwa, trzy. Dobra, no tutaj będzie ostatnia krateczka. I to będzie nóżka naszego creepera. Tutaj też na dwa musi wystawać jeszcze. Jeszcze mi się trochę tam przepala kamienia, więc jakby mi nie starczyło, to jeszcze trochę mam. Aczkolwiek nie mam jakoś nie wiadomo ile tego kamienia, no bo to nie jest rzecz w Minecrafcie, której mam dużo, bo jak kopię, to zazwyczaj prawie od razu już trafiam na jakąś jaskinię. No i nie mam, jak to się nazywa, no i nie mam jak po prostu kopać dalej tego kamienia, no bo jak jestem w jaskini, no to zajmuję się kopaniem surowców, a nie kamienia jakiegoś. Dobra.
Ciach. O Jezu, ten dźwięk, jak Steve upada w starszych wersjach, to jest po prostu cudo. Naprawdę. Dobra, lecimy z drugą ciekawostką. A więc, czy wiedzieliście, że w Minecrafcie... O, to jest taka ciekawostka dla graczy tych nowszych, którzy nigdy nie grali w starsze wersje Minecrafta. To jest to odnośnie ocelotów, które w starszych wersjach Minecrafta robiły za koty, które teraz są w nowszych wersjach jako oddzielne zwierzę już. Oceloty dało się oswoić, tylko że kosztowało to parę staków ryb i nie było to pewne, czy w ogóle uda się oswoić, nawet jakby się użyło dwa staki ryb. O, no to było męczące, ale oceloty też nic nie robiły w sumie. To wilki bardzo się opłaca oswajać, bo potrafią zabić dużo mobów. Jeszcze jak masz taką armię wilków, to to jest bardzo fajne. Dobra, to jak tutaj jest jeden, to raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, nic nie widzę. No to nie działa ten błąd, niestety. No nie. <laughs> Dobra, się podbuduję drewnem. A w ogóle zrobiłam sobie złotą motykę, żeby być koksem i... O, jeszcze jedną? Chwila, moment. Szybciej się niszcz. Muszę zniszczyć to drewno. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i co? I jak jest na tej... Coś tu jest nie tak. To na ile kratek to... Jezusie, ja jak coś buduję, to naprawdę później nie wiem, o co chodzi. To... Ach, jak teraz to zrobić? Się pogubiłam. Spojrzę na to z góry i będę wiedzieć. Trochę jakby drzewo mi zasłania. O, kurczaczki. Czyli że to musi być tam, gdzie ten liść. Ciekawe, czy ja się zabiję skacząc stąd. Dobra, wolę nie testować, <laughs> bo jeszcze umrze mi się. Jeszcze nie wiadomo, gdzie się zrespię, chociaż z tego co pamiętam, to tam się zrespiłam, ale tam budowałam różne budowle i nie wiem, czy wtedy po prostu dalej działa ten resp. Ale wydaje mi się, że dalej działa. No i właśnie to jest ten moment, kiedy jeszcze bardziej nienawidzę liści. A najgorsze, ty, kurczę, chciałabym mieć taką ozdobę z tego, z liści. Ale nie da się na tej wersji liści ścinać.
Tak dużo rzeczy mnie tu denerwuje. Więc to jest zastanawiające, czemu gram na takiej starszej wersji, skoro mnie tak dużo rzeczy tutaj irytuje. Dlatego, że chcę po prostu wycisnąć z tej wersji wszystko, co się da. Jak skończę wyciskać wszystko, co się da, to zacznę nagrywać drugą serię z Minecrafta z Survivalu, tylko że to już będzie na wersji 1.12.2. I może kiedyś się stanie taki cud, że postanowię nagrać odcinek z jakiejś nowszej wersji. Aczkolwiek sądzę, że to się nigdy chyba nie zdarzy. Bo jakoś tam nie przepadam za specjalnie z tymi nowszymi wersjami. Po prostu jakoś tak. Są spoko, są fajne. Tylko nie odpowiadają mi dla przykładu teksturki i wiem, teksturki sobie można zmienić, ale ja lubię grać oryginalną wersję gry. Jeszcze nogi. Uah. Nie, czekaj, chociaż ciało na ile kratek mogłoby być? No, 4 kratki wystawać muszą nogi. Na ciało mogłoby być... A, bo ja policzyłam, że ciało ma być na 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Okej. Nie no, ciało ma być do końca tego. Chociaż nie. Nie, bo nogi ma... Dobra, już się trochę pogubiłam. Zbuduję mu ciało, a później pomyślę, co dalej. Więc najpierw zrobię to, bo to będzie tak czy siak jego ciało. Tutaj nie będzie jeszcze jego nóżek. No i nie wiem, co z tego wyjdzie, bo teraz już się trochę pogubiłam z tymi nogami. Nie czaję, o co z nimi chodzi. <laughs> Ale kurczę, chciałabym mieć więcej strzał i stanąć sobie tak przed mobem i w niego naparzać. I tak w kółko. To strzelanie z łuku to jest piękne. Ty, na survivalu, na serwerach, bo jak się stworzy serwer na wersję alfa, to była komenda give, czyli że wpisywało się dla przykładu give 1, czyli że to był blok o ID 1 i on się pojawiał w ekwipunku i tam się... Czym ja buduję, Boże. I tam się pojawiało po prostu ta dana ilość bloku. Wiadomo, maksymalnie dało się, przecież nie wiem, maksymalnie się dało stack mieć, ale być może było tak, że jak się wpisało tam 128, czyli że dwa staki, no to być może było tak, że po prostu dwa oddzielne staki by to dało. Ale nie wiem, bo tego nie testowałam, ale to by było ciekawe. Bo mam stworzony serwer na jeden, no na tą wersję alfa, tylko że on nie będzie publiczny ani nic. Nie wiem w sumie, po co stworzyłam ten serwer. Chciałam przetestować, jak się tworzy serwery, a że wypadło tak, że na alfie to spróbowałam zrobić, no to już inna sprawa. Dobra, ale tu też muszę tak zabudować. To źle zrobiłam to.
Boże, jakbym grała w 7 Days to Die, to jakbym tak stanęła na końcu linii i zobaczyła takie ujęcie, uff, zawał na miejscu, bo tam nie działa jak w Minecrafcie kucanie, że o ja się idę po krawędzi i nie spadam, tylko tam normalnie można spaść. Chociaż nie wiem jak w nowszym, ale w nowszym też to chyba tak działa. No nie no, serio? Bo ja tylko grałam w to starsze, tu jakąś dziwną edycję. No i w sumie to na tym się kończyła moja przygoda z 7 Days to Die. To była jakaś stara wersja, nawet nie wiem, czy tam multiplayer było, chyba jeszcze nie było go wtedy tam. No. O, no wiedziałam, że mi kamienie... O, jak ja mam teraz zejść? Wspinaczka normalnie. A, tu mam resztki schodów, to se z nich skorzystam. I szybko do domu, szybko, szybko. O cholera. Oj, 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 trochę dużo tych mobów. Trochę jakby za dużo. Nie, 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 błagam, nie, nie, nie. O, nie miałam czasu, żeby mięso wyjąć. O, serce mi prawie stanęło. Dobra, ja się zaraz z wami widzę, jak będzie dzień.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Tańczą. Dobra, a więc Creeper jest już prawie skończony. Zostały mu tam jakieś resztki do dokończenia. Muszę mu dokończyć plecy od góry. Jak skończę mu robić te plecy, to będzie już zbudowany posąg. Mam jeszcze mu zamiar zrobić oczy i buzię. I to raczej będzie tyle. A ja już się z wami żegnam, bo ten odcineczek już, no, jak ja go nagrywam, to trwa godzinę 12, więc no niestety w tym odcinku mi się nie udało go jeszcze skończyć. Skończę go dopiero w następnym odcinku, ale przynajmniej będzie pełny efekt. W następnym odcinku będę musiała zejść do kopalni, przepalić ten kamień, później dokończyć budowę, zrobić oczy i będzie git. Więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, życzę miłego dnia lub wieczora.